Let's set the world on fire.
Hej, siemano, z tej strony Bonzo jeden trzy trzy siedem, a dzisiaj rozpoczynamy nową serię i jest to gra Gothic jeden. Inne Gothiki będą później, no bo to będzie częściowe. Zaczniemy przechodzić po kolei, żeby wiedzieć, na czym opiera się kolejna fabuła. No to zaczynamy nową grę. Ja się na chwilę zamykam, bo jest początkowy filmik.
Królestwo Myrtany zjednoczone pod berłem króla Robara drugiego. Podczas długich lat swego panowania Robar zdołał pokonać wszystkich wrogów królestwa. Oprócz jednego. Wojna z orkami była niezwykle kosztowna, a cenę za nią miała ponieść niewielka grupa skazańców. Król potrzebował mieczy i tarcz dla swego wojska. To też wkrótce każdy przestępca, niezależnie od występku, jaki popełnił, zmuszany był do pracy w kopalniach rudy w Khorinis. Aby uniemożliwić im ucieczkę, król wysłał swych najpotężniejszych magów, by ci otoczyli całą dolinę czarodziejską barierą. A ja byłem jednym z nich. Niespodziewanie coś zakłóciło delikatną strukturę zaklęcia i zostaliśmy uwięzieni przez nasze własne dzieło. Więźniowie błyskawicznie wykorzystali moment konsternacji. Khorinis wraz ze wszystkimi swymi kopalniami znajdowała się teraz w rękach więźniów. Król nie miał wyboru. Musiał negocjować. Potrzebował rudy. Miesiąc po miesiącu król dostarczał więźniom wszystkiego, czego potrzebowali. Miesiąc po miesiącu otrzymywał od nich w zamian nowy ładunek cennej rudy. Aż do dziś. Na skraj urwiska sprowadzono kolejnego więźnia. Nie wiedział, co go czeka, a to właśnie on miał wszystko odmienić.
W imieniu jego wysokości króla Robara drugiego, pana Werantu, skazuję tego więźnia na...
Stać! Skazańcze, mam dla ciebie propozycję. Ten list musi dotrzeć do arcymistrza kręgu magów ognia.
Marnujesz czas.
Sam będziesz mógł wybrać sobie nagrodę. Magowie dadzą ci wszystko, czego zażądasz.
Niech będzie, zaniosę wasz cenny list. Pod jednym warunkiem. Oszczędźcie mi reszty tej paplaniny.
Jak śmie...
Milcz! Dobra, zrzucajcie go!
No!
Witamy w kolonii! Dość tego! Zostawcie go! A teraz precz! No już, wstawaj. Nazywam się Diego.
No dobra, no tutaj już tak się zaczęła fabuła.
Jestem...
Nie interesuje mnie, kim jesteś. Jesteś tu nowy, a do mnie należy dbanie o nowych.
I powiem tak, że w każdej części nie wiemy, jak on się nazywa, bo nikt nie pozwala mieć głosy.
Na razie to tyle. Jeśli chcesz jeszcze trochę pożyć, słuchaj się mnie. Ale oczywiście nie będę ci przeszkadzał w ewentualnej próbie samobójstwa. To jak będzie?
No to tutaj omówimy wszystkie początkowe kwestie,
Dobra, co powinienem wiedzieć o tym miejscu?
żeby wiedzieli więcej o starym obozie, żeby rozpocząć lepiej grę.
Nazywamy je kolonią. Wiesz już, że wydobywamy rudę dla króla. Cóż, w każdym razie tak robią ludzie ze starego obozu. Wewnątrz bariery powstały trzy obozy.
Tutaj w okolicy właśnie pozbieramy sobie
Największy i najstarszy jest tak zwany Stary Obóz.
rączki tam te bronie, to będzie nam lepiej yy, po prostu zacząć grę. Pójdziemy w miejsce takie, gdzie zazwyczaj yy, nie chodzi się, żeby tam nabić trochę doświadczenia, tam, bo tam, tam są właśnie takie łatwiejsze moby.
Jak dostanę się do starego obozu?
Podążaj tą ścieżką. Stary obóz to najbliższe, mniej więcej bezpieczne miejsce, jakie napotkasz po drodze.
Nauczymy się od takiej, żeby łatwiej pokonywać.
Pomiędzy obozami kręci się wiele groźnych zwierząt.
Mobki.
Radziłbym ci postarać się o jakąś broń.
Gdzie mogę znaleźć oręż?
Rozejrzyj się trochę w pobliżu opuszczonej kopalni. Na pewno znajdziesz tam coś przydatnego. Kopalnię nie trudno znaleźć. Leży parę metrów w dół kanionu.
Dlaczego mi pomogłeś?
Bo potrzebowałeś pomocy. Gdyby nie ja, Bullit i jego chłopcy mogliby cię wykończyć. A ja jestem zbyt miły, żeby się temu spokojnie przyglądać.
No to dobrze.
W końcu przebyłem całą tę drogę po to, by złożyć ci propozycję.
Propozycje?
Tak. Po tym zajściu z Bullitem i jego ludźmi powinieneś się domyślić, że przyda ci się ochrona. Każdy, kto tu trafia, ma wybór. W kolonii są trzy obozy i w końcu będziesz musiał do któregoś dołączyć.
No i właśnie Diego jest jedną z tych postaci, która nam będzie przez dłuższą część naszej gry pomagał.
Jestem tu, by udowodnić wszystkim nowym, że najlepszym miejscem dla nich będzie stary obóz.
To u niego, jeżeli chcemy dołączyć do nowego, do starego obozu, to musimy właśnie przyjść przez zaufania u niego.
A gdzie jest teraz Bullit?
A te inne tam to musimy o, o, od innych postaci zbierać zaufanie.
Oni i pozostali przenoszą towary z zewnątrz do obozu. Tam go znajdziesz. Ale jeśli chcesz z nim walczyć, radzę ci uważać.
Wykonując misje, które są bezpośrednio od nich.
To doświadczony wojownik.
Dobra. No i tutaj jest najważniejsza wiadomość.
Mam list do arcymistrza magów ognia.
Czyżby?
Jakiś mag dał mi go, zanim mnie tu wrzucono.
Twoje szczęście, że nie mogę się więcej pokazywać u magów. Ktoś inny mógłby ci poderżnąć gardło za taki list. A to dlatego, że magowie hojnie opłacają swoich kurierów, a większość z tutejszych ludzi nic nie posiada.
No, to nie będziemy tak się o niej wypowiadać często.
Na twoim miejscu trzymałbym język za zębami, aż do chwili, gdy spotkasz któregoś z magów. Chociaż wątpię, żeby ci się udało.
Dlaczego?
Uda się, uda.
Magowie mieszkają w zamku, w starym obozie. Tylko ludzie Gomeza mają tam wstęp.
<clears throat> No i tutaj się dowiemy, kim jest Gomez.
Kim jest Gomez?
Gomez jest najpotężniejszym z magnatów kierujących handlem rudą. To on rządzi w starym obozie i ma najwięcej do powiedzenia w całej kolonii.
Nie pozostaje nam nic innego, jak do obozu, musimy zostać członkiem starego obozu.
Załóżmy, że chciałbym dołączyć do jego ludzi. Co powinienem zrobić?
Przy bramie do zamku znajdziesz człowieka imieniem Torus.
Albo musimy przekupić
Powiedz mu, że Diego cię przysłał.
e, Torusa, ale to się dowiemy później. Dowiecie. Koniec.
Dzięki za pomoc.
Spotkamy się w starym obozie.
I zaczynamy. Okej, no to Diego już sobie idziemy, to pozbieramy startowe itemki. Mamy tutaj pochodnie. I to mi się podoba ta animacja. Czekajcie. Tu mi się podoba ta animacja, że możesz odpalać właśnie te tutaj. Dobra. Eee, zbierzemy ją. Pozbieramy też tutaj to piwo i bryłki rudy. I sobie ją zamienimy z powrotem w normalną pochodnię. Okej. Dobra. Bierzemy monetę. Chyba ją zebrałem, dobra. <clears throat> Idziemy dalej. Ogólnie będę się starał wykonywać, e, tak wszystko zbierać sam. Nie chodzi mi o to, że będę zabijał e, właśnie podstępem jakichś ludzi lepszych ode mnie, żeby zdobyć te przedmioty, bo według mnie to po prostu jest za łatwe. Lepiej się trochę potrudzić i mieć radość z tego, coś zdobyłeś, niż po prostu zdobyć to zbyt łatwo na początek.
Czym się tutaj zajmujesz?
Tutaj mamy też parę opcji do niego.
Dbam o to, by nikt niepowołany nie dostał się w pobliże miejsca wymiany, zwłaszcza ci bandyci z nowego obozu.
Zobaczymy.
Hej, to ciebie dziś zrzucili tutaj, co?
Jak będą jakieś takie restauracje, które się powtarzają, a ja czegoś zapomnę,
Zgadza się.
W takim razie uważaj na ludzi z nowego obozu.
to po prostu potem kończę, żeby sobie zmienić, żeby nie przerwać.
Ja jestem ze starego obozu, tak jak wszyscy, których widziałeś na miejscu wymiany. Zakładam, że rozmawiałeś już z Diego.
Tak, rozmawiałem.
To dobrze, zatem wiesz już mniej więcej co i jak.
No to tutaj e, Niech będzie pierwsze, kiedy tu...
Kiedy tutaj wylądowałem, jeden z waszych uderzył mnie w twarz.
Robią tak z wszystkimi nowymi. Mówią na to chrzest wody.
Rozumiem. Czy w starym obozie jest wielu takich zawadiaków?
Jest kilka czarnych owiec, ale nie zrobią ci krzywdy, jeśli zapłacisz im za ochronę.
Ciekawe. To jeszcze wezmę, tylko potrzebuję broni.
Potrzebuję broni.
Rozejrzyj się trochę przy zamkniętej kopalni w głębi kanionu. Na pewno coś tam znajdziesz. Tylko nie wdawaj się w poważne bójki uzbrojony w głupi kilof. To bardzo ciężka i nieporęczna broń.
To nam informacja też nam się przyda, to już będziemy wiedzieć.
Niedoświadczony wojownik powinien posługiwać się nim tylko w ostateczności.
Ale to zazwyczaj tylko jak kilof to biorę, żeby albo go potem sprzedać, albo do questów, albo do... jak to się nazywa? Do...
Postaraj się dotrzeć do starego obozu w jednym kawałku.
Podpowiedzenia. No nic, dobra, idziemy. Zbieramy. Dobra, to zbieramy sobie chrząszcz. No to trochę czasu trwa. No dobra, <laughs> jakoś trafiliśmy, nie wiem jakim cudem, ale okej. Mamy kolejnego. Ogólnie mięso z chrząszcza będzie potrzebne nam do wykonania misji z, z kucharzem ze starego obozu. I przy okazji dowiemy się też informacji do kolejnego questu. Okej, weźmiemy mięso. Idziemy dalej. Jagody. Strzały. No. Takie tam początkowe rzeczy. Niezbyt przydatne, ale zawsze trochę rudy wpadnie w ręce. Dobra, mamy. I idziemy dalej. Tutaj jest właśnie ta stara kopalnia. Ok, już widzę kilof, tylko wezmę jagody. I za niego zdobędziemy... Bo tutaj wszystko jak się sprzedaje, to się dzieli na dwa. I tak to mamy za niego, no, dwie bryłki. Nie jest za bardzo cenne, ale jak jest ich więcej, bo na przykład z kopaczy czy z czegoś tam zdobędziecie. Nawet, tych, nawet dziesięć sztuk tych kilofów to już macie te dwadzieścia bryłek rudy, czy na jakieś jedzenie, jeżeli nie macie co, co zjeść albo coś. To się przyda naprawdę. Albo brakuje wam zbroi, na przykład paru bryłek. <clears throat> Okej. I teraz tam mamy... Tam będziemy mieli pierwszą walkę. To się najpierw przynajmniej zapiszę, żeby znowu tego wszystkiego nie robić. Tu już sobie wcześniej grałem i takie porobiłem, żeby już tego na odcinku nie robić. Poczekam sobie tam pójdzie, ok? To wezmę ten miecz. Go z miecza zabiję. Dobra. Szybko zmienimy broń. Dobra.
Udało nam się go pokonać bez żadnych obrażeń. To jest dość dobrze. I tak... Mm, to teraz po prostu, żeby pójdziemy tam na górę, bo tam zazwyczaj nie chodziłem, bo nie miałem zbytnio po co, ale tak to zdobędziemy sobie doświadczenie, żeby mieć te punkty umiejętności. To na start już się nazbiera rzeczy, a to już będę się nazbiera siły, żeby tak szybciej pokonywać. Dobra. Z tego co pamiętam był Serafis. Jest, tak? I wejdziemy na górę. Okej. Tu mamy już tego ścierwojada. Zabity. I idziemy teraz tutaj. Dobra, to się zapiszę. Nie dopadnie. No jest. Tak za dużo nam tego życia nie zabrali, ale zawsze. O, tu mam pierwszy napój. To jest dobrze, bo on leczy pięćdziesiąt, no. A my mamy teraz czterdzieści, no to potem jak będziemy mieli właśnie to tysiąc P Ż i więcej, tam w połowie gry to już właśnie tyle jest, to takich sporo eliksirów nam zejdzie. Z goblinem nie będę walczył, bo chyba na razie nie dam rady. Albo w sumie spróbuję. Dobra, i idziemy. Powinniśmy w sumie dać radę, ale dużo czasu na niego zejdzie, bo biega w kółko. Właśnie. Kuba. O właśnie, bomba słowo. O, bez żadnych obrażeń. To fajnie, bo wchodziły komba po trzy, po dwa. I został nam ścierwojad. Tam już widać stary obóz. Już niedługo będzie.
To było. I idziemy teraz na dół. Postanowiłem, że dołączenie do starego obozu jest najkorzystniejsze, bo na pewno do sekty to nie chciałbym dołączyć, bo ta zabawa z tymi balami, tamte czary i wszystko, żeby przynajmniej się do nas sami odezwali, bo jak chcemy z nimi porozmawiać, to nie porozmawiamy, bo najpierw sami muszą, muszą się do nas odezwać. To też nie chciałbym się w to bawić. O, dobra. Już w miarę bezpiecznie. Dobra. A do nowego obozu to albo szkodniki, albo najemniki. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. Do szkodników najpierw, najpierw bym musiał um, iść tam, roznosić tą wodę, to tam tego sporo bym musiał. Jest jeden plus do roznoszenia tej wody, bo możesz sobie um, zawsze brać ile chcesz dla siebie. Bo oni ci tego nie sprawdzą, bo on ci daje tyle, ile chcesz. I to mi się bardzo podoba. Okej, mamy lepszy mieczyk. dwanaście, tu jest dziesięć. Idziemy. Niech ścierwo woda. Tak. Dobra. trzysta dwadzieścia doświadczenia na pięćset. Tutaj będzie czterdzieści, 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 sto dwadzieścia, czterysta czterdzieści. No, będzie level up, zanim jeszcze dojdziemy no, do starego obozu. Tam wszystko zabrałem, to teraz zostaną tutaj. Okej, no i możemy schodzić już powoli tak. Podczas rozmów to mam trzydzieści F P S-ów, ale to jeżeli tak właśnie sobie biegam i coś jest dużo ruchu, to mam spadki do dwudziestu, ale to się już utrzymują. I lagów nie mam, to jest fajnie, bo myślałem, że będą jakieś lagi, bo jak chciałem nagrywać już wcześniej, to miałem problemy, że były spadki do jednego F P S-a i nie chciałem się nudzić, to coś tam pokombinowałem i akurat jest. To się bardzo, bardzo z tego cieszę. Idziemy do kościoła.
No bij się. I teraz możemy się przed tym bronić. Jakoś się udało. Ale no jak już jest dwa na jednego, to już aż tak, aż tak łatwo nie jest. Bo tu miałem problem, bo kamera nie chciała się utrzymać na jednym ścierwojadzie, tylko schodziła z jednego na drugi. I dlatego cały czas wchodziły. Aha. Dwóch, dobra. I cały czas nie chciało wejść hity. Tu mamy dwóch z nowego obozu.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jedyne co mogę, to bym porozmawiać z Draxem.
Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda.
No tak, muszę najpierw porozmawiać, bo on nam
Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
da informacje, które już się dowiedzieliśmy od niego.
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
No to najpierw, jeżeli chcę się u niego nauczyć, to muszę zbierać rudę.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa.
No, piwo akurat mam.
Potem zobaczymy.
Proszę o to piwo.
Proszę, oto piwo. Teraz opowiedz mi o polowaniu.
Eee, tak, poczekamy chwilę.
Ścierwojady, tak nazywamy te wielkie ptaszyska, należy atakować jeden po drugim. Na szczęście łatwo odciągnąć jednego osobnika od reszty stada.
To już to wiedziałem.
Jeśli podejdziesz do nich zbyt blisko, zaczną się denerwować, aż wreszcie rzucą się w twoją stronę. Lepiej, żebyś w tej chwili miał broń w pogotowiu. Jeśli uda ci się trafić ścierwojada, zanim on dziobnie ciebie, jak najszybciej wyprowadź kolejne uderzenie. Przy odrobinie szczęścia uda ci się go pokonać bez zadraśnięcia. A jeśli on dziobnie cię pierwszy, no cóż, lepiej, żeby nie dziobnął.
No ja tego szczęścia miałem już dużo. Okej, czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Czego jeszcze możesz mnie nauczyć?
Wielu rzeczy, ale głupie piwo nie wystarczy. Wprawny łowca potrafi zdobyć kły, pazury i skórę zwierzyny. Nie jest to łatwe, ale dość opłacalne. W każdym razie każdy kupiec chętnie je od ciebie odkupi.
No, yy, no to już pięćdziesiąt.
Dużo żądasz za swoje usługi.
Być może, ale wiedza, którą mogę ci przekazać, pozwoli ci szybko odzyskać zainwestowaną kwotę. Wszystkie zwierzęta, które zabijesz, nie wiedząc jak je oprawić, po prostu zgniją. A to najzwyklejsze marnotrawstwo. Za ich skórę mógłbyś zarobić sporo pieniędzy. Na twoim miejscu spróbowałbym możliwie szybko posiąść te umiejętności.
No.
Dobra. No to już wiemy, od kogo możemy się nauczyć.
Hej, ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec.
Zadziabił.
Idąc dalej, wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Dobra, nie mam ochoty z nim rozmawiać. I teraz tak, brakuje sześćdziesiąt. To bym teraz się zapisał i poszedł na te ścierwojady. Oni mi też ja trochę pomogą z łuku. To też jest dobrze. Zbugować się chyba. Odbugował się. Dobijemy też maga, zabiję. Ale resztę mi zabili. I teraz mam no jeszcze dwadzieścia.
To się chyba nigdy nie skończy.
Mam już dość tej paplaniny.
No nic, tam są, będą jeszcze trzy. To pójdziemy sobie na nich.
Tak?
Tylko że tam też są e, strażnicy mostu, to też ich też będą zabijali, jeśli podejdziemy do nich.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mam dziada. Dobrze. I dostajemy po dziesięć punktów umiejętności. O, tu mamy też ścierwojada, to już po niego pójdziemy. I weźmiemy sobie Serafisa. I tamtych wolę na razie, na razie nie ruszyć, bo to nie są już te młode, tylko te silniejsze. To łatwo zadziabują. Przejdziemy sobie przez most. Czekaj jest. I ten omijamy takiego. Pozbieramy sobie te rzeczy. I szafi się na niego przejdziemy. Bo tam mamy pieczarki, to znaczy piekielniki, które będą nam potrzebne na misję właśnie z tym pucharem. Życie właśnie. No na razie starczy. Idziemy. Najlepiej, żeby to Idziemy sobie tam. Mieliśmy dużego farta. Może też Serafis zjemy? I, i trochę. I powoli będę kończył, tylko wejdę do starego obozu. Będę kończył, bo ten odcinek już dość długo trwa. Na hita i teraz jeszcze raz.
E, jeszcze będzie jedna taka e, jama, tylko że po drugiej stronie obozu, w którym będzie zaginiony strażnik, do którego też będzie quest. To tam pójdziemy, ale jak zdobędziemy trochę lepsze przedmioty, bo teraz widać, że jeszcze nie dajemy sobie z nimi rady. A tego obrabowałem? Tak. A tego przy drzewie? Chyba nie. No nie, też dobra. To już dalej nigdzie się nie wybieram, żeby już tego nie przeciągać. Tylko zbierać tutaj te rzeczy w zasięgu tej drogi, tam nie będę już dalej szedł. No tam to już wezmę później, to teraz pójdziemy tylko do starego obozu i się zapiszę. No i będziemy kończyć odcinek.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Um, jeżeli przejrzycie sobie nagranie z
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź!
Oskara, to zauważycie, że właśnie Bezi y, w jego chmurce był błąd tekstowy, bo czyta się do, a tam było napisane to.
Musisz uważać.
Często jest takich błędów.
To się chyba nigdy...
Są normalnie zdania, normalne
Mam już.
W dzisiejszych czasach...
zdania, a są znaki zapytania na końcu.
Mam. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Niektórzy nigdy.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Albo
Myślałem, że to się
inaczej.
jest zdanie pytające, jest wykrzyknik.
skończyło już dawno temu.
No, mamy z nim tekstów.
Trzymaj się.
Okej, no to to by
Tylko zachowaj to dla siebie.
Tak
było jeszcze.
Inni nie
długo, jak mnie to nie
Zapiszę się.
powinni.
dotyczy.
Mm, na piątce. Może być na piątce. No to to by było na tyle w tym odcinku.
To nie mój problem. Ludzie zawsze. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać,
Ja jestem Bonzo jeden trzy trzy siedem. Do
Tak długo
ot.
zobaczenia i cześć.
jak mnie to nie dotyczy.